Siemanko, tutaj ja Feldman, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii Minecraft Redstone. Oczywiście chciałbym ci podziękować, że weszłeś na ten film. Ehm, no i mam nadzieję, że ocenisz nową serię, ponieważ włożę w nią dużo pracy, dużo serca i postaram się wykonać ją jak najlepiej. Ehm, no i cóż, na pierwszy rzut e, pokażę wam mapkę pawerlo jeden, grę planszową. E, bo oczywiście jest to seria, w której będę wam pokazywał różne mapki redstone, które są, różne budowle, mówię, chodzi mi bardziej o gry, bardziej gry redstone'owe, bardziej, e, no wszystko zobaczycie w dalszej, w, w przyszłym czasie. E, no i jest to gra planszowa e, od użytkownika pawerlo jeden, e, no i miał to być na początku jak Monopol, ale stwierdził, że na razie zrobi taką grę planszową i e, Monopol może zrobię kiedy indziej. E, więc tak, wygląda to tak w ten sposób e, i gra jest dla trzech graczy, dla e, po prostu jest pionek czerwony, czyli tu jest pole czerwonego, zielonego, niebieskiego. E, no i mamy czerwony, zielony, niebieski. E, więc tak, e, zaczynamy grę w sumie tutaj, e, startujemy, to jest reset i start, więc e, ok. E, tu jest wyświetlacz, na którym pokazuje nam się napis start, o ile się wszystko ładnie, bo czasami się to za... O, widzicie taki napis, e, jakby taki efekt Matrixa, taki się zmienia tak napis i start pokazuje. No jest start. I tutaj koło każdego pola mamy lampkę. Gdy lampka się świeci, znaczy, że jest tego, tego pionka kolej, więc tutaj się nie świeci, więc ten nie może zagrać, więc ten musi zagrać. Ok, to jest kostka do grania. Jest to losowa kostka do grania, nie tak, że cały czas jakieś, jakieś takie same nam liczby wyla-, wylatowuje, jest to losowe. Jest to zrobione chyba w ten sposób, że jest wagonik gdzieś. E, tak, ja wiem jak to zrobione. To jest chyba tak zrobione, że jest wagonik gdzieś e, i tam akurat gdzie przejeżdża wagonik jest jakaś tam, e, jakaś tam przykładowa liczba i wtedy tam to losuje. Więc tak, rzucamy kostką. Co tam wylosuję? Piątka, okej, mamy piątkę i teraz patrzcie, musimy po-, położyć wełnę na piątkę. Żartowałem. <laughs> jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, mamy pięć. E, poszło nam na piątkę. E, no i tu zgasła, zgasła lampka i pokazała się nam tutaj. Więc teraz musimy rzucić zielonym, jaka liczba wyjdzie. Często się to powtarza, widzicie, znowu jest piątka, bardzo często się to powtarza. E, ale to jest po prostu, bo akurat to jest po prostu losowe, nic na to nie możemy poradzić. Okej, trzy, cztery, pięć. Nie zawsze jest taka sama liczba, na przykład zobaczymy. Teraz tu się świeci, teraz kolejna, e, gracza niebieskiego.
Na pewno bardzo fajnie się będzie grało w, e, z kolegami. O, teraz szóstkę zdobył e, niebieski, więc niebieski zaczyna od razu z grubej rury. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. E, I teraz na tych kwadrat, na tych rogach, czyli tu jest złoty róg, tu jest srebrny, tu jest złoty. E, jest jakiś em, los. E, tutaj na wyświetlaczu się wyświetla los. Może to być e, plus cztery pola dalej idzie na pionek lub e, minus dziewięć pól jest chyba najwięcej. Więc e, okej, zaczynamy znowu. Czerwonego kolej, rzucamy. Szóstka. No okej. Okay. Niech tam się idzie sam, może wam tylko przybliżę. jeden, dwa, trzy, cztery. Eee, okej. No tak z daleka tak pistony właśnie się bugują. Okej, okay, kolana zielonego. E, naprawdę polecam wam tą mapkę, jest świetna, jest bardzo fajnie wykonana. E, o tak, teraz stanie zielony na, na rogu chyba. jeden, dwa, trzy, cztery, tak, okej. Zobaczymy, co to będzie. cztery, y, trzy, cztery, pięć. I teraz patrzcie, wszystko jest automatycznie zrobione, to jest po prostu świetne. Teraz na wyświetlaczu coś nam powinno wylosować. E, minus pięć pól, jak widzicie, niestety. No to wraca się z powrotem na tamto miejsce, gdzie był, czyli tutaj, więc okej. Okay. Musicie e, pamiętać oczywiście, żeby, e, bo czasami to jest, bo zobaczcie, ile to jest redstone'u, po prostu zanim ten sygnał dojdzie na przykład do wyświetlacza, to musicie chwilkę poczekać i tak, że to jest, to jest, to jest jednak Minecraft, wiecie, no to e, okej. E, no i cóż, tak gramy sobie dalej, oczywiście teraz niebieski rzuca kostką, e, wylatuje nam dwójka, e, no i tam idzie sobie na dwa pola dalej. No i tak, teraz zrobię cięcie, będę teraz dalej sobie grał. Um, a wy zobaczycie, jak już przejdę do mety, dojdę do mety którymś pionkiem, więc yy, tak. Okej, moi kochani, jestem z powrotem. E, no i zbliżamy się po, powoli do e, końca pierwszego okrążenia. Jak widać, jest to naprawdę losowe, bo em, tam zobaczcie, gdzie jest zielony. E, teraz e, niebieski był tak po środku, ale dogonił czerwonego, bo czerwony cały czas się pnął jako pierwszy, więc e, naprawdę bardzo fajna rozgrywka jest i jest to oczywiście uczciwe, nie ma tak, że e, oszu- ktoś oszukuje, więc nie będzie żadnych różnych sporów między e, kumplami. No jak widać teraz co wyrzuci? Jedynkę. No to jeszcze czerwony ma szansę przegonić niebieskiego, bo e, teraz niebieski bardzo dogonił czerwonego, więc tak, e, przesunął się tak. Okej, teraz kolejna czerwonego. Zaraz dojdziemy do pierwszego okrążenia, zaraz wam wszystko wytłumaczę. A jedynka? No lol.
Kurde, dobra, może teraz zielony jeszcze wygra. E, na pewno bardzo fajna rozgrywka jest, na pewno jak gramy w, w te więcej osób, to na pewno bardzo fajnie się gra. jeden, dwa, trzy, cztery, o, stanie na, na złotym polu. <clears throat> Tak, cyk, cyk. I to zobaczymy, co wyjdzie. Może być też nic, prawda? Nie, mu-, nie musi być coś plus, nie musi być minus. Może być też nic, więc... Mm, nie wiem, może u mnie, bo ja mam... O, minus dziewięć pól, uuu, strasznie. <clears throat> Strasznie. Naprawdę, współczuję ci, współczuję ci, zielony. Okej, no. <clears throat> Tak. Niebieski. Ile wyrzuci? sześć, okej. Gdzie jest niebieski? A czemu tam niebieski jest? Lol? Um. <laughs> A czemu tam jest niebieski? What the fuck? Dobra, tego nie kumam. Tego nie kumam. Ale okej. Nie wiem, może coś, jakieś zasady są tu jeszcze, których nie znam. pięć, okej. Czerwony, dawaj, dawaj, dawaj. Do mety, do mety, do mety. No. No, come on. Come on. Come on. Okej, zielony. A tu jeszcze, okej, jeszcze zaraz czerwony wygra, na pewno już czerwony wygra. Nie ma innej opcji. Zielony dwa, pola, e, to tam. Niebieski, już mi się nie chce czekać. Więc tak. Dawaj, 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 niebieski. Cztery pola. jeden, dwa, trzy, cztery, okej, nie stanie. Eee, dobra, nie będziemy czekać, niech czerwony już kończy tą, e, to okrążenie. Cztery, okej. E, więc e, jeżeli e, pionek do, do, e, dojdzie całe okrążenie, to zaraz zobaczycie. jeden, dwa i tutaj od razu się pokazuje, że zrobił jedno okrążenie. E, jeżeli em, ten pionek, e, ten pionek lub jakiś inny e, zrobi trzy okrążenia, no to wygrywa, kończy, kończy się cała runda. E, nie ma tak, że ten ktoś tam jeszcze zdąży drugie miejsce mieć czy coś. Po prostu ten, kto pierwszy e, przekroczy trzy okrążenia, wygrywa całą rundę. No i bardzo e, fajna zabawa ogólnie dla mnie. Bardzo świetna mapka i mam nadzieję, że wam się spodoba ta seria. E, nie tylko fajne wykonanie, tylko też fajny design, ten zamek taki fajniutki. Tu chyba z tyłu nic nie ma, chociaż nie jestem pewien. Tak, tylko taki atrapa, to bardzo fajnie wszystko zrobione e, i bardzo polecam tą mapkę do pobrania. Oczywiście link macie w opisie. E, no i cóż, moi kochani, e, mapka, mapka jak dla mnie, e, oceniam ją na cztery redstone'y na pięć, więc naprawdę bardzo fajna mapka i bardzo polecam. E, rozgrywkę możecie sobie zrobić ze znajomymi, ze wszystkim chcecie. E, no i cóż, pozdrawiam was wszystkich, ocencie ten film pozytywnie, łapką w górę, dodajcie do ulubionych i skomentujcie, jak wam się podoba, więc cześć, pa pa.